Co jest, Robert?
Co?
Pogotowie zadzwonić?
To jest?
Po pogotowie zadzwonić? Co jest? Ej, halo, żyjesz ty, ej! Co mu jest, kurwa?
Bo Komu?
Co? No dla niego, zobacz.
Turnemu. Temu turnemu jest.
Co?
Temu?
No?
Go kurwa dobić jeszcze raz. O chuj cię strzeli.
Co?
Nie do niego mówię.
A co mu jest?
Gdzie? Pijany pewnie. To jest to kurwa gdzieś czwarta godzina, nie?
No, druga. Jeszcze nie ma.
Jeszcze drugiej nie ma?
No.
A ty o której się przebudziłeś dzisiaj? Co jebnęli?
Co?
Co ci zapierdolili?
Mi?
No.
A co mieli zapierdolić?
No, bo ty spałeś.
Ja?
Znaczy, albo nie było ciebie.
I co się stało?
No, przyszli w odwiedziny.
Kto?
A chuj ich wie, tam wiem kto to.
Ale co chcieli?
A chuj tam ich wie, ja się nie odzywałem.
A co mieli zapierdolić?
No, bo ty spałeś.
Ja?
Znaczy, albo nie było ciebie.
I co się stało?
No, przyszli w odwiedziny.
Kto?
A chuj ich wie, tam wiem kto to.
Ale co chcieli?
A chuj tam ich wie, ja się nie odzywałem. Szczeniaki takie kurwa tam. Dajcie Rafałki mnie kurwa zapalić.
On nie ma zawału przypadkiem?
Kto?
On.
Nie. Zawał to wiesz jaki miał. Rafał, daj zajarać.
Ale kto przyszedł tutaj? Bo ja w ogóle nie wiem, o co ci chodzi, ty.
Jakieś kurwa szczeniaki byli.
Dzisiaj.
No dzisiaj ci mówię, no. Tłumaczę, jakieś gówniarze byli tam.
Koniec już, kurwa, tego.
Gdzie kurwa pijesz kurwa i...
Ale on ma marskość wątroby, człowieku.
Ajajajaj tam.